Dobra, to ja powiem młodemu, żeby się pakował.
Wypadek był!
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale craVe DRIVE. Tak jak widzieliście na początku odcinka, nigdy nie myślałem, że będę musiał testować crash testy osobiście w Dacii, natomiast doszło do takiej sytuacji. Dzisiaj chciałbym Wam o tym wszystko opowiedzieć. Na początku pewnie jesteście bardzo ciekawi, co się wydarzyło, więc zacznijmy od tego, co najważniejsze. Zjazd z autostrady A2 w miejscowości Wiskitki, około 500 metrów od ronda. Nastąpiła sytuacja taka, że przede mną pan w ciężarówce postanowił zjechać w zatoczkę. Ja swoim samochodem wyhamowałem na takiej bezpiecznej odległości i rozpocząłem już manewr przyspieszania w momencie, kiedy ciężarówka zjechała na bok. Natomiast osoba, która jechała za mną w samochodzie Volkswagen Golf, nie zauważyła tego, że ja na tym pasie po prostu stoję z praktycznie zerową prędkością i z bardzo dużym impetem wjechała w mój bagażnik Dacii Duster. Na miejscu zdarzenia były trzy jednostki straży pożarnej, dwie karetki i policja. Jeśli chodzi o samochód, który uderzył w mój tył, to pokażę Wam teraz zdjęcia na ekran, jak to wyglądało. I kilka zdjęć z miejsca wypadku, z tego właśnie dnia, kiedy się to wydarzyło. Także jeśli chodzi o samo zderzenie, to na pewno samochód, który uderzył w mój tył, no zniósł to też dosyć kiepsko, bo prędkość była duża. Także uderzenie tutaj zniszczyło praktycznie cały przód, łącznie z komorą silnika. Natomiast u mnie trzeba powiedzieć, że bardzo dużą tą część tej energii pochłonęło tutaj elementy pasa tylnego, a zdecydowanie hak. Zobaczycie potem na dalszej części filmu, że ten hak dosłownie zagiął się pod tył samochodu. Główna część uderzenia poszła w lewy tył, natomiast to, co jest istotne, no to zostały dosyć mocno naruszone elementy konstrukcyjne. To znaczy, na pewno jest pofalowany dach, zniszczony jest cały tył, praktycznie pofalowana jest cała podłoga bagażnika. Przesunięte są wszystkie elementy konstrukcyjne, łącznie z słupkami, które znajdują się za przednimi drzwiami, czyli za drzwiami kierowcy, ten pierwszy słupek, który się znajduje, on też został przesunięty, co w efekcie uniemożliwia dosłownie zamknięcie już ponownie drzwi. Tylnie drzwi nie udało się ich otworzyć w żaden sposób. Także jeśli chodzi od strony takiej konstrukcyjnej, to wydaje się, że samochód marki Dacia zniósł to dosyć kiepsko i wydaje się, że przy takim zderzeniu no, mogłoby to jak gdyby no, wytrzymać więcej. Tutaj okazuje się, że ta konstrukcja jest dosyć papierowa i przy takich zderzeniach ten samochód gnie się jak harmonijka. Więc ja jechałem akurat samochodem sam, więc to zderzenie do pierwszego rzędu siedzeń nie dotarło. Natomiast jeżeli ktoś by siedział na siedzeniach z tyłu, to myślę, że no nie skończyłoby się to tak wspaniale i mógłby ucierpieć dużo bardziej. Więc jeśli chodzi o samą konstrukcję, miałem akurat okazję przetestować to na własnym <laughs> jak gdyby przykładzie, no to tutaj no jednak jeśli chodzi o bezpieczeństwo w Dacii, to mocno się jednak wystraszyłem po tym wypadku, dlatego że no, wydaje się, że ten samochód zniósł to dosyć słabo. Natomiast no, chciałbym też tutaj nawiązać trochę do Dacii Jogger, dlatego że tam mamy sytuację taką, że w tym trzecim rzędzie siedzeń osoby, które tam siedzą, zazwyczaj są to dzieci, z racji tego, że to są małe jednak foteliki. One siedzą dosłownie w odległości tam, nie wiem, no 40 cm od tylnej klapy, no to, a konstrukcja tego samochodu jest dosyć mocno zbliżona do reszty samochodów w grupie, więc no nie wyobrażam sobie takiego typu zderzenia z dwójką dzieci w bagażniku, to naprawdę mogłoby się skończyć bardzo źle. Więc jeśli chodzi o Dacia Jogger, to też tutaj no myślę, że powinniście podejść do tego z rozsądkiem i uważać bardzo na to, no, że te najważniejsze osoby, żeby jednak umieszczać w pierwszym lub drugim rzędzie zamiast jednak w bagażniku. Oczywiście nie trzeba Wam tłumaczyć dlaczego, to dobrze sami wiecie. Natomiast pokażę Wam teraz na ekran kilka filmów w momencie, kiedy samochód już był zabierany na lawetę, ponieważ na moim samochodzie określono, że to będzie szkoda całkowita. No specjalnie się tutaj nie dziwię tej decyzji, dlatego że no, są uszkodzone elementy konstrukcyjne, jest mocno poprzesuwany dach, podłoga, wszystkie słupki, więc jeżeli ktoś by się tutaj podjął naprawę tego samochodu, to byłby mocno zaskoczony. Natomiast jeszcze w momencie, kiedy ten samochód był zabierany przez firmę ubezpieczeniową, udało mi się nagrać kilka takich ujęć, które chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób właśnie ten samochód już dokładniej, na spokojnie obejrzeliśmy sobie to wtedy, przyjął to uderzenie. No i wygląda to naprawdę dosyć słabo.
Jesteśmy na placu. Tak wygląda Daćka po kilku dniach, po stłuczce. Obejrzymy sobie teraz na spokojnie. Tak dostała w tył, tak bardziej w lewy tył, dokładnie tutaj. Jak to wygląda? Tu jest wbity. O, zobaczcie, jak się hak zagiął. Zderzak, to tylko taka atrapa, która się wypięła. Znaczek odpadł. Tutaj zajrzymy, nie wiem, czy się uda zajrzeć, jak to tam wygląda. To jest wszystko pogniecione.
Opona przebita z racji uderzenia. Felga wygląda na całą.
Zobaczcie nawet, że tutaj w momencie, kiedy no ten hak oczywiście uciekł pod spód samochodu w wyniku uderzenia, ale otworzyłem też klapkę wlewu paliwa. Natomiast zobaczcie, że tam też jest wszystko przesunięte, więc po prostu ta cała konstrukcja uciekła dosłownie o grube centymetry. No i przesunięte jest praktycznie wszystko. Teraz jeszcze kwestia jest odnośnie samego wypadku. W czasie zderzenia oczywiście na miejscu w magiczny sposób od razu pojawiają się panowie z lawetami. I tutaj przestroga taka krótka dla Was, właśnie sobie to też wcześniej zanotowałem, żeby Wam to powiedzieć. Prośba, żebyście pochopnie nie korzystali od razu z takich usług, takich lawet, które momentalnie pojawiają się w czasie takiego zdarzenia. Oferują Wam też samochody zastępcze, praktycznie macie wszystko u nich załatwione. Powinniście w tym momencie rozważyć jednak zadzwonienie do swojego ubezpieczyciela i jednak zamówienie assistance z tego miejsca, gdzie jesteście ubezpieczeni. Dlatego, że takie skorzystanie na drodze z takiej lawety okazuje się, że może potem powodować liczne utrudnienia później w dochodzeniu kosztów u ubezpieczyciela. Więc dużo łatwiejszą drogą jest po prostu zadzwonić z własnego assistance czy z OC sprawcy, jeżeli ktoś akurat w Was uderzył, jednak skorzystać z lawety, która jest gwarantowana przez firmę ubezpieczeniową. A co dalej? No to teraz, skoro samochód został oszacowany jako szkoda całkowita, to będziemy wspólnie szukali nowego auta. Na tę chwilę rozważam różne opcje, zobaczymy, co to będzie. Natomiast udało mi się już przetestować kilka innych samochodów, które są zbliżone w budżecie do Daci Duster. Tutaj gdzieś oscyluję w granicach tej wersji Dustera w wersji Prestige. Więc potestujemy sobie też inne auta, które są zbliżone cennikowo do Daci, patrząc też pod kątem właśnie tego, że może to bezpieczeństwo w innych markach wypada troszeczkę lepiej. Więc w następnych odcinkach pojawi się też kilka takich serii związanych z zakupem nowego samochodu lub samochodu używanego, jeszcze zobaczymy. Natomiast będzie to seria jak nie Duster, to co? I zobaczymy wspólnie, spróbujemy kupić ten samochód razem. Dobrze wiecie, jak wygląda teraz zakup w ogóle jakiegokolwiek samochodu, z racji tego, że dostępność nowych aut jest mocno ograniczona. Zamówienie wielu samochodów dzisiaj skończy się z tym, że dostarczenie jego będzie najwcześniej za pół roku, a czasami nawet za rok. A dostępność też samochodów używanych jest troszeczkę w tym momencie ograniczona z racji tego, że są wyższe ceny. Będziemy mieli trudny orzech do zgryzienia, żeby znaleźć fajne auto, no ale na pewno nam się to uda. Więc zapraszam na kolejne odcinki. Już w kolejnym odcinku będziemy mieli okazję porównać Dacia Duster z Dacią Jogger i jeszcze jednym modelem, niech to pozostanie niespodzianką, troszeczkę z innej marki, natomiast w podobnej półce cenowej i zobaczymy, co bardziej się opłaca. Zapraszam Was bardzo serdecznie, widzimy się już niedługo. Dużo szczęścia na drodze, uważajcie na siebie, jak zwykle, szerokości. Cześć!